Regionalne derby Stal Mielec Siarka Tarnobrzeg oglądało niespełna pięć tysięcy widzów, ale ci, którzy przyszli w wietrzne i deszczowe popołudnie, nie narzekali. W trzynastej minucie nowy nabytek Stali Bogusław Cygan wykorzystał błąd tarnobrzeskiej obrony. jeden do zera dla gospodarzy. Szybko zdobyta bramka dodała animuszu. W dwudziestej drugiej minucie wzorowy rozegrany atak pozycyjny, który kończy Janusz Czyrek świetnym strzałem za linii pola karnego. W drugiej połowie Stal broniła dwubramkowego prowadzenia. Goście atakowali nieskutecznie, a na kwadrans przed końcem meczu najlepszy na boisku Cygan ustalił wynik spotkania trzy zero dla Stali Mielec. Oto, proszę Państwa, kom-
Mistrzowie Polski, piłkarze Lecha Poznań, grają w czerwonych strojach, nadal nie mogą strzelić bramki w wiosennej rundzie rozgrywek. Po przerwie, po indywidualnej akcji Krzysztofa Piskuły, który został sfaulowany przez Federkiewicza, sędzia podyktował rzut karny. Może więc teraz. Niestety Jacek Bąk nie wykorzystał i tej szansy. Wykorzystali natomiast goście, którzy w osiemdziesiątej minucie przeprowadzili ładną akcję, po której Bogusław Cygan zdobył prowadzenie.
Meczu Pogoni ze Stalą Mielec to na pewno sukces gości, a jednocześnie kara dla portowej jedenastki za grę bez głowy. Kiedy w dwudziestej trzeciej minucie w zamieszaniu podbramkowym Olgierd Moskalewicz strzelił wreszcie upragnionego gola, kibice sądzili, że podbuduje to zespół, który na wiosnę zdobył dopiero drugą bramkę. Do końca pierwszej połowy nic takiego się nie stało, także przez trzydzieści siedem minut drugiej części gry. Kiedy portowcy myśleli już o ciepłym prysznicu i o dwóch punktach, szczęście uśmiechnęło się do ambitnie grającej drużyny z Mielca. Tomasz Kukowski po nieczystym uderzeniu piłki kompletnie zaskoczył Majdana, jego kolegów z drużyny i ponad sześciotysięczną widownię. Ciekawe, jak długo czekać będziemy w Szczecinie na przebudzenie się z zimowego snu piłkarzy Pogoni.
Krakowską Wisłę z bagażem aż czterech bramek. Początek spotkania wcale jednak tego nie zapowiadał. Do trzydziestej minuty obie drużyny oddały po jednym strzale w słupek. Pierwszy sygnał, że Mielczanie mają tego dnia wyjątkowo celnie ustawione celowniki, dał Barnak. Jego strzał z blisko trzydziestu metrów trafił w okienko bramki Sarnata. W trzydziestej szóstej minucie precyzyjnego uderzenia kolegi pozazdrościł Federkiewicz. Rzut wolny z dwudziestu pięciu metrów w nie mniej filmowy sposób znalazł drogę do bramki. Na trzecie trafienie czekano do pięćdziesiątej minuty. Po szarży Ruty Sarnat tak niefortunnie wybił piłkę, że Czyrkowi nie pozostawało nic innego, jak skierować ją do pustej bramki. W siedemdziesiątej siódmej minucie piłka po raz czwarty zatrzepotała w wiślackiej bramce i był to strzał samobójczy. Po dośrodkowaniu Barnaka interwencja Kaliciaka pogrążyła zupełnie krakowski zespół. W ostatnich minutach gospodarze mieli jeszcze kilka okazji do podwyższenia rezultatu.
Spotkania czternastej i siedemnastej drużyny ligi był adekwatny do miejsc zajmowanych w tabeli. Stal Mielec w niebieskich strojach w pierwszej połowie niemal nie opuszczała połowy Zawiszy. Mimo tego to właśnie goście po strzale Kota mogli zdobyć prowadzenie. Bydgoska obrona skapitulowała w dwudziestej dziewiątej minucie po akcji Barnaka, który dokładnie obsłużył Cygana, a ten strzałem głową w okienko uzyskał prowadzenie dla Stali. Dość więc szczęśliwie gospodarze po miernym widowisku dowieźli do końca zwycięstwo, które dla rywali jest chyba definitywnym pożegnaniem się z Ekstraklasą.
Straciliśmy bramkę po praktycznie po jedynej akcji, jaką Mielec y, przeprowadził. No i najprawdopodobniej <clears throat> po tym meczu przyjdzie nam zaznać goryczy spadku z ligi, chociaż gramy do końca i za dzisiejszy mecz chciałem zawodnikom podziękować za ambicje, zaangażowanie, za mądrą grę, która mogła zakończyć się naszym sukcesem.
Zespołów walczących o utrzymanie się w lidze nie był porywającym widowiskiem. Warciarze byli bliscy uzyskania prowadzenia, jednak Stanisław Owca dwukrotnie nie mógł pokonać bramkarza Stali Bogusława Wyparło. To, czego dotąd nie mogli zrobić poznaniacy, chwilę później zrobili Mielczanie, którzy w sześćdziesiątej minucie po strzale Pawła Kloca objęli prowadzenie. Po utracie tej bramki gospodarze wzięli się jednak do roboty i w siedemdziesiątej piątej minucie wyrównali, a bramkę zdobył Piotr Prabucki. Kiedy wydawało się, że mecz zakończy się zgodnym remisem, Rafał Ruta zdobył w łatwy sposób, a może i trochę śmieszny, zwycięską dla gości bramkę. Warta przegrała ze Stalą jeden do dwóch i po tej porażce poznaniacy bliżsi są drugiej ligi.
Bramka, którą straciliśmy, to była kuriozalna. Uważam, że zasłużyła Stal, znaczy zasłużyła. Z przebiegu gry nie była drużyną lepszą, a strzeliła o jedną bramkę więcej. Miała chyba szczęścia trochę więcej w tym meczu.
Dariusz Skrzypczak. W Mielcu Stal wygrała ze zdegradowaną już Polonią Warszawa trzy do zera. Bramkę pierwszą strzelił Bogusław Cygan, kolejne dwie Paweł Kloc.
Tabela sezonu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt cztery. Pozwoliliśmy sobie zaproponować Państwu trzy spośród nich. Bramka numer trzy to strzał Andrzeja Łatki z Polonii w Stalowej Woli w jesiennym meczu ze Stalą. A to już bramka numer dwa, mecz Wisła Legia w Krakowie i strzał głową Wojciecha Kowalczyka. Bramka numer jeden, trzydziestego kwietnia w Mielcu efektownym uderzeniem popisał się Mariusz Barnak ze Stali. Był to pierwszy gol z czterech strzelonych tego dnia krakowskiej Wiśle. Mariusz Barnak, Stal Mielec.
Z bagażem aż czterech bramek mielecka Stal odprawiła Beniaminka z Częstochowy. Pierwsza padła już w osiemnastej minucie po solowej akcji Tomasza Tułacza, który jak tyczki slalomowe objechał trzech obrońców Rakowa i strzałem pod poprzeczkę zdobył prowadzenie dla Stali. Drugi gol padł dwie minuty przed przerwą. Podanie Cygana płaskim strzałem obok słupka wykończył Janusz Kaczówka. W drugiej odsłonie ambitnie grający częstochowianie ruszyli śmiało do przodu, co stworzyło okazję do kontr dla gospodarzy. W sześćdziesiątej pierwszej minucie podanie Kukowskiego do Bogusława Cygana, a ten po ograniu bramkarza dopełnia formalności.
Mielecki snajper dał jeszcze raz znać o sobie w osiemdziesiątej ósmej minucie, ustalając wynik tego ciekawego spotkania na cztery zero dla Mielczan. Zaniepokojonego postawą Stali w lidze musiał poskutkować, skoro od pierwszych minut spotkania z Wartą gospodarze zaatakowali z werwą. W jedenastej minucie za faul na Cyganie sędzia podyktował rzut karny. Na bramkę zamienił go kapitan Mielczan Mariusz Barnak. Na dziesięć minut przed końcem mielecki napastnik Cygan uwolnił się od pieczołowicie pilnującego go Piriego, wjechał z piłką do bramki obok zdezorientowanego Sidorczuka. Po tym zwycięstwie nastroje w Mielcu znacznie się poprawiły, jednak styl, w jakim odniesiono zwycięstwo nad ostatnią drużyną w lidze, nie powinien zbytnio cieszyć.
Że aż nie było to takie wielkie spotkanie, po prostu aż tak porywające, no ale zwycięstwo, a niestety nam są potrzebne punkty, no i to było po prostu naszym jedynym celem dzisiaj.
A oto komplet rezultatów siódmej kolejki.
Mielecka Stal przeciwko drużynie swego krajana i niedawnego trenera Grzegorza Laty. Od początku, grając bardzo aktywnie w środku boiska, uzyskała znaczną przewagę nad Olimpią. Już w czwartej minucie Cygan trafił w słupek. Później gospodarze zmarnowali kilka wyśmienitych okazji. Nie potrafili nawet wykorzystać rzutu karnego podyktowanego za rękę obrońcy na polu karnym. Pechowym strzelcem był Barnak. W drugiej połowie, mimo że Stal nie atakowała już z takim animuszem, zdołała strzelić bramkę. Ta sztuka udała się wreszcie w sześćdziesiątej piątej minucie Klocowi po sprytnym podaniu Cygana. Po uzyskaniu prowadzenia zmęczeni stalowcy zaczęli rozpaczliwie bronić korzystnego rezultatu. Olimpia jednak nie potrafiła tego wykorzystać. W Mielcu skromne, lecz zasłużone zwycięstwo Stali.
Moi zawodnicy chyba nie dorośli jeszcze do tego, żeby być jedną z lepszych drużyn w lidze, ponieważ przyjeżdżając tutaj, dając sobie sprawę, bez walki, bez zaangażowania, tego nie będzie.
Przy tej dobrej grze, jakie, przy tych pochlebnych słowach od każdego, że może zapali w końcu i tych, więcej tych punktów na swoje konto zdobędzie.
Katowice dosyć ulgowo potraktował mecz z mielecką Stalą, ale szansy nie wykorzystał. Podobnych sytuacji katowiczanie stworzyli mnóstwo. Dopiero w trzydziestej siódmej minucie Kazimierz Węgrzyn pokonał w ogromnym zamieszaniu bramkarza Mielczan Bogusława Wyparłę. dwa tysiące dwieście widzów odetchnęło z ulgą, ale nie na długo. Po przerwie obrońca gości Krzysztof Tomanek z wolnego strzelił wyrównującą bramkę, która zmusiła zespół G K S-u do większego wysiłku. Stal broniła się rozsądnie i mimo strzałów Strojka, Kucza, Ledwonia i Wolnego wywiozła z Katowic jeden punkt, remisując jeden do jednego.
I rezultaty dziesiątej kolejki.
Przed tygodniem Pogoń przerwała imponującą serię meczów G K S-u bez porażek, a wczoraj przegrała sama. Mimo że Stal Mielec jest od Katowiczan znacznie niżej notowana, pokonała Pogoń bez większych problemów. Pierwszą bramkę strzelił Ryszard Federkiewicz po rzucie rożnym, drugą Tomasz Szpilkowski także po kornerze. Chwilę później zdekoncentrowanych prowadzeniem gospodarzy zaskoczył Jarosław Araszkiewicz, który przed tygodniem także zdobył bramkę dla portowców. Trener Stali Franciszek Smuda powiedział, że będzie szczęśliwy, jeśli do końca sezonu jego drużyna nie poniesie porażki.
W Ekstraklasie chorzowski Ruch na inaugurację rundy wiosennej podejmował mający mistrzowskie ambicje katowicki G K S. W pierwszej połowie goście występujący pod wodzą nowego trenera Jacka Góralczyka, który przejął zespół po zwolnieniu Piotra Piekarczyka, od początku zepchnęli gospodarzy na własną połowę. Pierwszy atak katowiczan zakończył się sukcesem. Kiksy Wagnera i Lecha wykorzystał Zdzisław Strojek. Po drugim golu strzelonym przez Kazimierza Węgrzyna wydawało się, że Ruch otrzyma od katowiczan srogą lekcję futbolu. Jednak w drugiej połowie to niebiescy wystąpili w roli nauczycieli. Kontaktowy gol zdobyty przez Witolda Wawrzyczka tuż po wznowieniu gry zmobilizował i piłkarzy, i kibiców Ruchu. Długo jednak gospodarze nie mogli pokonać Jojki. Pomógł im w tym Marek Świerczewski, strzelając do własnej bramki na dwa do dwóch. Samobójczy gol załamał piłkarzy G K S-u. Katowiczanie popełniali coraz więcej błędów. W konsekwencji na dwie minuty przed końcem spotkania stracili trzecią bramkę. Gola na wagę zwycięstwa strzelił Krzysztof Bizacki.
W Stalowej Woli nie wypadły zbyt okazale. Około trzy tysiące widzów oglądało przeciętne spotkanie.